Poczekaj, czekaj. O, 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 o. Witaj, Tomku, ja tak blaski idą. Czy jest różnica? Bo zapytałeś się, y, jaka jest różnica pomiędzy y, ósmą trzydzieści pięć a dziewiątą. Mamy ascendent, tak? Czyli ascendent powinien być czerwony, ale nieważne, ja akurat to do tranzytów potrzebowałem to i dlatego jest na niebiesko. Bo tłumaczyłem tranzyty moim uczniom. I popatrz sobie, wejdź, zobacz. Godzina ósma trzydzieści pięć i idzie dziewiąta. Widzisz? Patrz. I teraz zobacz, tą cyfrę, czyli ósma trzydzieści pięć, jest powyżej ascendentu, więc ma charakterystykę, powiedzmy, że ryby. Tutaj poniżej jest dziewiąta i ma charakterystykę barana. Teraz odstawmy to. <clears throat> Teraz to jest raz. Dwa. Słońce jest tu czy tu? Przypuśćmy, że Słońce jest w pierwszych stopniach barana. I teraz przesuńmy. Teraz ascendent będzie ósma trzydzieści pięć, tu, godzina dziewiąta tu. Czyli Słońce raz będzie w dwunastym domu, będzie w pierwszym domu. Tak może być z każdą planetą. Teraz sobie wyobraź, że ascendent przechodzi przez punkt. Tak? Słońca na przykład, czy Marsa, czy Plutona, czy Saturna. I trzy min- Plutona weźmy. I obniżmy tego Plutona i zróbmy go w dwunastym domu. To działania plutoniczne nie będą występować. Ale niech ten Pluton będzie w pierwszym domu, to ascendent wejdzie na Pluton. Dwa stopnie, jeżeli jest różnicy dwa stopnie, czyli dwa stopnie wyżej nad Plutonem, ascendent to jest mniej więcej około dwóch lat. I za dwa lata będą wydarzenia. Więc masz odpowiedź. Teraz odpowiem Ci, jak byłem bardzo młodym astrologiem, to było chyba, nie, po pierwsze mój pierwszy rok astrologii. Zaczęliśmy chodzić na seminaria i wtedy przychodziły te bardzo mądre osoby ze studium psychotronicznego. No i my byliśmy jako po kursie i były te osoby szalenie mądre, co to nie one. Hmm. Arcymądre. I zaraz Ci coś powiem, <laughs> co mnie bardzo bawiło. Znaczy dzisiaj mnie bawi i <laughs> jak słyszę o tych astrologach, to po prostu, no, no zaraz Ci opowiem. Nie tylko tobie, tylko wszystkim. Jest słońce na przykład w, trze- w końcówce drugiego domu.
Ale w systemie domów Placidusa występowała w trzecim domu, a w Kochu występowały już w czwartym. No i bardziej odpowiadało w czwartym. Druga osoba miała w tym samym miejscu Marsa na przykład. I bardziej jej odpowiadał w trzecim domu jak w czwartym. No i jeden mówił, że przepraszam bardzo, ja mam w, czwartym, w trzecim domu, bo wiecie, ja Placidusa nie lubię, bo, bo jak mam Placidusa, to ja nie jestem taki, tylko taki. Rozumiesz teraz, o co chodzi? Popatrz. Jeżeli ktoś, systemy domów, domu, jak wejdziesz w Uranię, czy wejdziesz w astrologa, to zobacz. Są systemy domów i systemy domów różne mają kąty i w zależności Słońce raz wypada w pierwszy, tak jak, o, przypuśćmy, że to jest e, dom, tak? I raz wypada e, w Placidusie, tak wypada, e, przepraszam, w Placidusie tutaj Słońce wypada, a w Kochu będzie wypadać gdzieś tu. Jest to niewielka różnica, ale jest. Oprócz tego jeszcze są mnóstwo jest tych systemów domów. I teraz sobie ci astrolodzy dopasowywali swoje widzimisię, swoje widzimisię do systemu domu. No bo mieli godzinę i dopasowywali. To jest raz. Dwa, że w dodatku jeszcze jest jedna zasada. Większość astrologów pracuje zawsze na jednym systemie. Zawsze pracuje się na jednym systemie. My tutaj, na ogół w Polsce, yy, pracujemy na Placidusie. Rzadko kiedy na Kochu. Rosjanie z kolei i Niemcy pracują na Kochu. W systemie Kocha, Kocha, Kocha domów i troszeczkę. Czy to jest różnica? Bardzo mała interpretacyjna różnica, ale jest i trzeba się do tego po prostu wyraźnie przyzwyczaić. I to jest właściwie to jest główny problem. I chyba Ci wystarczy ta odpowiedź. Jest różnica pomiędzy trzydzieści pięć a dziewiątą. Powiem Ci, że nawet różnica jest w minucie, dlatego ja osobiście bardzo lubię mieć osobę przed sobą, widzieć ją, dlatego że widzę te szczegóły. Wiesz, bo nie sposób interpretacyjnie przez telefon tak, ale na odległość, na przykład jeżeli osoba mi mnie przyśle na przykład trzydzieści pięć, a urodziła się dziewiątą, to po prostu mnie zbagatelizuje.
Po prostu to będzie, to zależy jeszcze, wiesz, czyj to jest kosmogram i teraz kosmogram i teraz weź zobacz, że jeżeli na przykład to Słońce wypadnie na przykład tutaj, tak? Weź zobacz, tu w Bliźniętach, poczekaj, tu w Bliźniętach i wypadnie tu czy tu, tak? I przypuśćmy, ascendent będzie tutaj. I to pójdzie tak czy tak. To Słońce, o, widzisz, patrz, tak czy tak. I ta oś. I będzie to Słońce tu lub tu. I ta oś. I tak mniej więcej wypadnie, albo w znaku wypadnie. Są znaki, w których, wiesz, no powiedzmy, że nic się nie stanie. Planety też nic. To wtedy nic wielkiego się nie stanie. Ale wiesz, to jest trzydzieści pięć, to jest dwadzieścia pięć minut różnicy. dwadzieścia pięć minut różnicy. To, co mówiłem o Plutonie, ale weźmy Księżyc, nie, ale chciałbym ci tak, żebyś w bardzo prosty sposób zrozumiał. dwadzieścia pięć minut to są trzy cztery stopnie najkrócej, najkrócej, kiedy Słońce najszybciej biegnie, ascendent najszybciej biegnie. To jest różnica najkrócej roku w działaniach planet. Najkrócej. A jeżeli będzie długo, to może być nawet pięć lat. Więc popatrz sobie, to jest niesamowita różnica. Teraz, jeżeli widzisz osobę, jeżeli masz ascendent, jeżeli masz pozycję ascendentu, masz pozycję Słońca, masz pozycję chociażby Plutona, chociażby Saturna i pytasz się o wydarzenia, to te wydarzenia możesz strzelać, wiesz, tak ja pytam się, że trzy lata temu były, czy tak około trzech lat, dlatego, że właśnie nie mam tych osób, rozumiesz? Nie czuję tych osób, bo ja mogę bardzo dokładnie powiedzieć, dokładnie co do miesiąca, co do dnia nawet, ale muszę mieć bardzo dokładnie. Wiesz, żeby co do dnia, to trzeba mieć minutowy, co do, właściwie co do minuty. Z tym, że to też nie jest taka rzeczywistość, bo masz co do minuty ten kosmogram i on ci się sprawdza, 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 w pewnym momencie nie. Interpretacyjnie. Nie było tego wydarzenia albo nie będzie, czy coś. Dlatego, że ta osoba po prostu przespała albo potrafiła uniknąć i dopiero to wydarzenie będzie przy następnym aspekcie, kiedy będzie brać ta planeta udział. Tylko zawsze ten aspekt będzie dwa razy, <laughs> albo trzy razy, albo pięć razy silniejszy. I wiesz, jeżeli to jest aspekt na przykład, przypuśćmy plutoniczny, to w wieku trzech lat, a potem czterdziestu dwóch, To jest różnica. Tylko tak, w wieku trzech lat to jest tragedia. W wieku czterdziestu dwóch może być wielka tragedia. Teraz ktoś mi powie, no tak, ale czy lepiej mieć Plutona w wieku trzech lat, czy w wieku na przykład dwudziestu czterech lat? No, odpowiedzmy sobie inaczej. Powiem o tragicznych rzeczach, bo to będzie najbardziej do uzmysłowienia. Dziecko, które ma dwa lata, traci rodziców, czy to dziecko, które ma dwadzieścia cztery lata, traci rodziców? To jest ta sama różnica. Tylko dla dwulatka może być to diametralnie straszna różnica. Dla dwudziestoczterolatka jest to wielka tragedia, ale on już ma świadomość. I nie dotknie go. Dotknęło go to ogromne nieszczęście, ale tragedia jest nieporównywalna. I teraz popatrz sobie tylko na to. To jest właśnie to twoje trzydzieści pięć dziewiąta rano. To jest po prostu wtedy stajesz się tym gazetowym astrologiem. To, to wiesz, jeżeli ktokolwiek wysyła do gazety i na przykład odpowiada astrolog i podejmuje się takie rzeczy, bardzo dużo astrologów tak robi i to ja nie wiem, czy to są astrolodzy, bo to są właśnie po tych szkołach psychotronicznych, którzy się firmują, a ja, że kim to ja nie jestem, bo ja mam dyplom. Dyplom nic mi nie mówi, bo ja zawsze to, co zawsze robię, przychodzi, do mnie bardzo dużo przychodzi takich pseudoastrologów, nawet to parę dni temu miałem takiego astrologa i ja wtedy, jeżeli jestem przygotowany, wiem, że przychodzi taki, co to nie on, no to wtedy rzucam mu trzy kosmogramy, albo cztery, albo pięć kosmogramów, między innymi swój w środku, a to są takie kosmogramy, wiesz, wymieszane, tam ktoś, przypuśćmy, Sienkiewicz albo <laughs> kogo lubię. No takie, które nie są tak popularne, bo wiesz, tak Adolfa Hitlera, Charlie Chaplina to na egzaminie dają, albo Marilyn Monroe, ale normalnie takiego kogoś, wiesz, bardzo lubię Andersena. Super facet. Uwielbiam go. Rzucać. <laughs> I zaczynamy się wtedy korespondować po prostu. I powiem Ci, że do tej pory, patrz, ile lat minęło, i ja do tej pory tylko jeden astrolog, kiedy rzuciłem, pokazał, tak opowiadał. To jest kobieta, prawdopodobnie to jest mężczyzna, to jest pan.
Dosłownie zaczął omawiać po kolei, tak mu położyłem te kosmogramy. Nie zaczął ode mnie, tylko po kolei. Tak sobie. Nie ma go w Polsce. To co wiem, to jest z Norwegii. Jest to człowiek, który właściwie zajmował się astrologią bardzo dziwnie. Tak troszeczkę. Niektórzy twierdzili, że był świetny. Nie miał komputera, tylko z efemeryd. Z efemeryd i w efemerydach po prostu, efemerydy to jest taki zbiór planet. To, co astronomowie używają. O, to jest świetny dowód dla pana, który prowadzi taki, przypuśćmy, vlog Nauka to lubię, to on powinien się spotkać razem z tym moim znajomym i wtedy on by mu wytłumaczył, na czym polegają efemerydy i na czym polega astrologia, a astronomia i jaka jest różnica, bo ten pan po prostu niewiarygodny. Zresztą ja się wypowiadałem na ten temat, ale to tak przy okazji. Zresztą będę nęk, zawsze będę nękał te osoby, które nie wierzą w astrologię, niech dadzą swoje dane i wtedy, ale takie bardzo dokładne, nie te trzydzieści, trzydzieści pięć, dziewiąta. Nie, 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 nie. Najlepiej, najlepiej, żebyśmy się gdzieś spotkali tak sobie przy kamerze <laughs> i ja wtedy bym pokazał różnicę po prostu na palcem. <laughs> Oczy wskazują na to, usta na to, to na to, to na to. Tylko nie tak jak pani Godecka zrobiła u pana Cejrowskiego, że zgadywała, bo astrologia nie jest odgadująca. Nie jest tarot, <laughs> że można rozłożyć karty i trzeba odgadnąć życiorys człowieka, tylko to jest interpretacja, więc ktoś przychodzi z godziną, a ja ją mogę tylko wyłącznie jako astrolog, bo mam ten przedział, który ty podałeś tutaj, trzydzieści pięć a dziewięć i wtedy ustalam, gdzie ta osoba się urodziła. Ale to jest kupa pracy, to jest niesamowita praca. Wiesz, to jest przede wszystkim niesamowite doświadczenie i przez doświadczenie dochodzimy do intuicji. A jeżeli intuicja, to prawidłowa intuicja. Za długo gadam. Przepraszam. Dzięki wielkie za pytanie. Tomek, słuchaj, jeżeli ci to nie wystarczy, napisz, odpowiedz, cokolwiek. Trzymaj się, powodzenia. Bardzo się cieszę, że zrobiłeś ten temat, dlatego że każdy temat jest bardzo ważny, a są tematy głupie i beznadziejne. Ten temat jest jednym z najważniejszych tematów w astrologii. Po prostu nie wolno sobie dopasowywać czasu i godziny. Czas jest, tak jest, taką masz urodę, tak masz zbudowane oko, tak masz zbudowane rączki, to wszystko widać, stopy, ustawienie, Inaczej rak trzyma stopy, inaczej lew trzyma dłonie, inaczej baran wygląda, inaczej strzelec wygląda. Każdy znak ma swoje szczegóły i widać to na twarzy ze względu na ascendent, ze względu na położenie słońca, ze względu na dominifikację, czyli tego kocha czy Placydusa. Cześć, czołem, cześć młody astrologu, bardzo się cieszę, że się pytasz o to, bo przynajmniej będziesz o kilka stopni mądrzejszy. <laughs> Czołem.